To moje bakugany. Pierwszy to będzie Akos. Nie pamiętam, jak się nazywa, to jest partner od Rena i ma 790 punktów mocy. I na nie pokażę moje zestawy bojowe. To jest zestaw Lashor. Nie wiem, ile ma punktów mocy, ale ma bardzo fajną moc na jego karcie. Widzicie? To jest zestaw, który się nazywa Terrocrest i ma 110 punktów mocy. To jest zestaw od Krakixa, który się nazywa Lansor. Z tego co wiem, że od Krakixa. I on ma 90 G. Ale patrzcie, można nim celować. To jest zestaw, który się nazywa Crusher bojowy, czyli Battle Crusher. To jest zestaw Fabi. Aranauta. Nie można z tego co wiem celować. Tak, dobrze wiem. Można nie celować. I jeszcze mój ostatni zestaw to Chompix. Ma 90 G. Ma bardzo fajną moc. Już nie mam zestawów bojowych, czas bakugany pułapki. Darkus Scorpion, który ma 850 G.
Nie wiem, jak on się nazywa, ale jest Aquosa, ma 750 G. Chaos Triade El Condor z Chaosa i ma... Nie wiem, ile ma G, bo nie ma. Ale może chyba zmieniać domenę na Pyrus, a raczej Ventus i Subterra, a jest Chaosu. Patrzcie. Subterra, Pyrus, Ventus. Hylas nie ma poziomu mocy, ale można zamianę na Ventus, Darkus i jest z Pyrusa. Bardzo mi się podoba, lubię go. Pyrus Scorpion ma 850 G, a Darkus. I teraz reszta moich Bakuganów. Po pierwsze, bardzo fajny Bakugan Merlix. Kiedyś miał taką kostkę i jak się otwiera, ją wyciepywał, ale zgubiła mi się. Boże. Te karty.
Ja to chyba płacę na 184. Żeby zapłacić.
Do drugiego.
Płaca 10 zł kary, żeby się zapłacić później.
Raczej do czwartego.
No. Ja nie mówię płacę czwartego. One też nie mają wypłaty czwartego, tylko mają 25 i tak chodzę
O, otwarcie jest bardzo fajny. To jest mój ulubiony Klausarus. Ma 770 G, jest specjalnym atakiem. Bo gdy, patrzcie, Bakugan się zamyka i się otwiera, to on swojego wroga chyta w jego szpony.
Każdy tak ma. Pani Kaczmarkowa miała 10, a dostawała pierwszego.
No, możliwe, tak lubię.
To jest chyba Chaos Jetro, z tego co się nie mylę. I ma
To się wiecznie płaca tak jak płaca i potem jeszcze nic nie będzie.
No to mi no, że już jest po, nie?
1100 G.
Pora dni już jest.
To jest Ventus, ale nie wiem, jak on się nazywa. 770 G ma.
On jest chaosu, nie wiem, jak on się nazywa. Ma 720 G. On jest, to jest Scorpions Aquosa. I on ma 440 G. On jest z Darkusa, ma 730 G i nie wiem, jak się nazywa.
Nowe.
No nie wiem, czy jest oryginalny albo nieoryginalny, ale to jest Ventus Szablo Tigre albo Blade po angielsku i ma 480 G.
To tak to później płacę i nie wyłączają.
A nareszcie Aquos Młotokorem 480 G. Darkus Percival 580 G. Pyrus Nemus, albo Mega Nemus 680 G.
Czwartego 20 zł.
I nie wiem, jak on się nazywa, jest Subterra i ma 1180 G.
Tam licznika też 280 zł.
Bo najsilniejszy Bakugan. Subterra Linehold, już mi się teraz przypomniało. Tak samo ma na zestaw bojowy. Ma 640 G.
Nie płacą 180 zł na 2 miesiące. A jak gdyby płaciło co 2 miesiące, to by się to nie wypłaciło.
Aquos Wilda, który ma 680 G.
400 zł.
Nie wiem, jak on się nazywa, ale wiem, że jest od Zenit i ma na zestaw bojowy. I on ma... Zaraz wam powiem. 742... Nie, 910 punktów mocy. No i tutaj Ventus Gryphon, który ma 530. Ventus, jakaś mucha, nie wiem, jak się nazywa. No ale ma 800 G, czyli jest nawet silny. To jest taka mucha, ale z Aquosa i ma 700 G. No ale nie jest silny. Subterra Młotogorem 530 G. Pyrus Helios, który ma 580 G. Subterra Centipod, który ma 450 G.
Darkus Fuzjo Dragonoid, który ma 1000 G. Jest bardzo fajny. Pyrus Neo Dragonoid, który ma 480 G. I moje ostatnie 4 Bakugany. To 750 G ma jakiś goryl Zakłosa. Ten motor jest bardzo fajny z Subterry, ma 950 G. Ventus Ravenoid, który ma 440 G. I mój ulubieniec Aquos Eliko, który zmienia domenę na Darkus, Subterra i Ventusa, a jest Aquosa. Ma 680 G. Jest bardzo fajny. W następnym odcinku, to będzie się nazywać Moje Bakugany i karty, część druga, będę pokazał moje karty. Super Gra Bakugan. Super Gra Bakugan.